Jest 24 maja 2024 roku. Czytamy Biblię w całości. Jesteśmy w Dziejach Apostolskich i dzisiaj bierzemy się za rozdział 10, w którym będzie Piotr udaje się do rzymskiego setnika. Potem będzie mowa Piotra u Korneliusza. Potem chrzest pierwszych pogan. I na tym się skończy ten rozdział 10. No dobra, zatem czytamy. Dzieje Apostolskie, rozdział 10. W Cezarei mieszkał pewien człowiek imieniem Korneliusz, setnik z kohorty zwanej Italską, pobożny i bojący się Boga wraz z całym swym domem. Dawał on wielkie jałmużny ludowi i zawsze modlił się do Boga. Około 9 godziny dnia ujrzał wyraźnie w widzeniu anioła pańskiego, który wszedł do niego i powiedział: Korneliuszu. On zaś, wpatrując się w niego z lękiem, zapytał: Co, panie? Odpowiedział mu: Modlitwy twoje i jałmużny stały się ofiarą, która przypomniała ciebie Bogu. A teraz poślij ludzi do Jafy i sprowadź niejakiego Szymona, zwanego Piotrem. Jest on gościem pewnego Szymona Garbarza, który ma dom nad morzem. Kiedy znikł anioł, który z nim mówił, Korneliusz zawołał dwóch domowników i pobożnego żołnierza spośród swoich podwładnych. Opowiedział im wszystko i posłał ich do Jafy. Następnego dnia, gdy oni byli w drodze i zbliżali się do miasta, wszedł Piotr na dach, aby się pomodlić. Była mniej więcej 6. godzina. Poczuł głód i chciał coś zjeść. Kiedy przygotowywano mu posiłek, wpadł w zachwycenie. Widzi niebo otwarte i jakiś spuszczający się przedmiot podobny do wielkiego płótna czterema końcami opadającego ku ziemi. Były w nim wszelkie zwierzęta czworonożne, płazy naziemne i ptaki podniebne. Zabijaj, Piotrze, i jedz, odezwał się do niego głos. O nie, panie, bo nigdy nie jadłem nic skażonego i nieczystego, odpowiedział Piotr. A głos znowu po raz drugi do niego: Nie nazywaj nieczystym tego, co Bóg oczyścił. Powtórzyło się to 3 razy i natychmiast wzięty został ten przedmiot do nieba. Kiedy Piotr zastanawiał się, co może oznaczać widzenie, które miał przed bramą, stanęli wysłannicy Korneliusza, dopytawszy się o dom Szymona. Czy przebywa tu w gościnie Szymon zwany Piotrem? Pytali głośno. Kiedy Piotr rozmyślał jeszcze nad widzeniem, powiedział do niego duch: Poszukujecie 3 ludzi, zejdź więc i idź z nimi bez wahania, bo ja ich posłałem. Piotr zszedł do owych ludzi i powiedział: Ja jestem tym, którego szukacie. Z jaką sprawą przybyliście? A oni odpowiedzieli: Setnik Korneliusz, człowiek sprawiedliwy i bogobojny, o czym zaświadczyć może cała ludność żydowska, otrzymał polecenie od Anioła Świętego, aby cię wezwał do swego domu i wysłuchał tego, co mu powiesz. Piotr więc zaprosił ich do wnętrza i ugościł, a następnego dnia wyruszył razem z nimi w towarzystwie niektórych braci z Jafy. Nazajutrz przyszedł do Cezarei. Korneliusz oczekiwał ich, zwoławszy swych krewnych i najbliższych przyjaciół. A kiedy Piotr wchodził, Korneliusz wyszedł mu na spotkanie. Padł mu do stóp i oddał pokłon. Piotr podniósł go ze słowami: Wstań, ja też jestem człowiekiem. A rozmawiając z nim, wszedł i zastał licznie zgromadzonych. Przemówił więc do nich: Wiecie, że zabronione jest Żydowi przestawać z cudzoziemcem lub przychodzić do niego? Lecz Bóg mi ukazał, że nie wolno żadnego człowieka uważać za skażonego lub nieczystego. Dlatego też wezwany przybyłem bez sprzeciwu. Zapytuję więc, po co mnie sprowadziliście? Korneliusz odpowiedział: 4 dni temu, gdy modliłem się o godzinie 9 w swoim domu, stanął przede mną mąż w lśniącej szacie i rzekł: Korneliuszu, twoja modlitwa została wysłuchana i Bóg wspomniał na twoje jałmużny. Poślij więc do Jafy i wezwij Szymona zwanego Piotrem. Jest on gościem w domu Szymona Garbarza nad morzem. Posłałem więc natychmiast do ciebie ludzi, a ty dobrze zrobiłeś, że przyszedłeś. Teraz my wszyscy Stoimy przed Bogiem, aby wysłuchać wszystkiego, co Pan tobie polecił. Wtedy Piotr przemówił w dłuższym wywodzie. Przekonuję się, że Bóg naprawdę nie ma względu na osoby, ale w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. Posłał swe słowo synom Izraela, zwiastując im pokój przez Jezusa Chrystusa. On to jest Panem wszystkich. Wiecie, co się działo w całej Judei, począwszy od Galilei, po chrzcie, który głosił Jan. Znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą. Dlatego, że Bóg był z nim, przeszedł on dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod władzą diabła. A my jesteśmy świadkami wszystkiego, co zdziałał w ziemi żydowskiej i w Jeruzalem. Jego to zabili, zawiesiwszy na drzewie. Bóg wskrzesił go trzeciego dnia i pozwolił mu ukazać się nie całemu ludowi, ale nam, wybranym uprzednio przez Boga na świadków, którzyśmy z Nim jedli i pili po Jego zmartwychwstaniu. On nam rozkazał ogłosić ludowi i dać świadectwo, że Bóg ustanowił go sędzią żywych i umarłych. Wszyscy prorocy świadczą o tym, że każdy, kto w Niego wierzy, przez Jego imię otrzymuje odpuszczenie grzechów. Kiedy Piotr jeszcze mówił o tym, Duch Święty zstąpił na wszystkich, którzy słuchali nauki. I zdumieli się wierni pochodzenia żydowskiego, którzy przybyli z Piotrem, że dar Ducha Świętego wylany został także na pogan. Słyszeli bowiem, że mówią językami i wielbią Boga. Wtedy odezwał się Piotr. Któż może odmówić chrztu tym, którzy otrzymali Ducha Świętego tak samo jak my? I rozkazał ochrzcić ich w imię Jezusa Chrystusa. Potem uprosili go, aby pozostał u nich jeszcze kilka dni. Tak to wygląda. Zobaczmy, co tutaj jest, jeżeli chodzi o te przypisy. Aha, o tym Korneliuszu tu mamy całe od 1 do 33 wersety. Nawrócenie Korneliusza w koncepcji Łukasza nie przedstawia jedynie indywidualnego przypadku. Uniwersalne znaczenie tego wydarzenia uwypukla zarówno sam opis, szczególnie Nacisk na widzenia Piotra i Korneliusza, jak przede wszystkim związanie tego wydarzenia przez autora z decyzjami Soboru Jerozolimskiego. No to będzie później. Wysuwają się na pierwszy plan dwa oddzielne przesłania. Pierwsze, sam Bóg objawił, że pogan należy przyjmować do Kościoła bez zmuszania ich do zachowania przepisów prawa. Dwa, że sam Bóg objawił Piotrowi, żeby się zgodził na gościnę u kogoś nieobrzezanego. Można tu wyczuć sprawę relacji między chrześcijanami pochodzenia żydowskiego a chrześcijanami pochodzącymi z pogan. No tak. O tym będzie jeszcze w którymś liście. Zaraz, w którym to było liście? No właśnie, bo to jest bez zmuszania Galatów? Wygląda, że Galatów. No. Tutaj jeszcze wejdę w edycję Świętego Pawła. Tu jest trochę inaczej o tym opisane. Widzenie Korneliusza. To jest właśnie 10 rozdział. Poprzedzające ten opis dwa wydarzenia, uzdrowienia Eneasza i wskrzeszenie Tabity, były przygotowaniem do przedstawienia dokonującego się w mentalności Piotra przełomu w rozumieniu uniwersalizmu Ewangelii i Kościoła. Widzenia Korneliusza otwiera nową część dziejów apostolskich, bardzo ważna dla ich struktury. W części tej wspólnota chrześcijan dzięki interwencji Ducha Świętego otwiera się i przyjmuje do siebie także pogan, którzy uwierzyli w Jezusa. Łukasz opisuje tu trzy różne nawrócenia pogańskiego setnika Korneliusza, który wyznaje wiarę i przyjmuje chrzest, Piotra i całej wspólnoty. Potem mamy to widzenie Piotra, wcześniej Korneliusz, a teraz Piotr. Jako owoc swojej modlitwy otrzymuje od Boga widzenie. Chociaż dzieli ich dystans religijny, geograficzny i etniczny, obaj zwracają się do tego samego Boga. Podczas widzenia, jakie otrzymuje Piotr, zostają usunięte jego żydowskie schematy myślenia. Nie ma już ludzi ani rzeczy nieczystych. To właśnie o tym płótnie zastawionym stołem, jedz, zabijaj i tak dalej, bo Piotr się wzbraniał, że to jest nieczyste, tak?
Skoro wszystko zostało oczyszczone przez Boga, owocem przemiany myślenia Piotra jest nie tylko to, że idzie sam do domu poganina, nie bojąc się naruszenia rytualnej czystości, ale również głoszenie poganom Chrystusa w taki sam sposób, jak czynił to wobec Żydów. Widoczne u mieszkańców w domu Korneliusza wielkie pragnienie słuchania Słowa Bożego przypomina postawę Izraelitów stojących przed Bogiem i słuchających Jego poleceń. Z Księgi Wyjścia tu mamy. Mowa Piotra do Korneliusza. Pierwsza mowa adresowana do pogan ma charakter katechezy, to co mieliśmy wcześniej. Apostoł musi im niektóre fakty wyjaśnić dokładniej, ponieważ nie znają oni Bożego planu zbawienia. Na samym początku mówi o nowej relacji między Bogiem a ludźmi i stawia Izraela na równi z innymi narodami. Dar zbawienia oferowany jest Bogiem bowiem wszystkim ludziom. W przeciwieństwie do przemówień kierowanych do Żydów, Piotr nie podkreśla tutaj wybraństwa Izraela, ale wskazuje na fakt, że Jezus jest Panem wszystkich, od pogan do pogan bardziej przemawiał tytuł Pan niż Chrystus i że Jego pokój jest darem dla każdego człowieka. Następnie, posługując się delikatną aluzją, nawiązuje do wydarzeń związanych z życiem Chrystusa. Zakłada jednak, że fakty te są już jego słuchaczom w jakiejś mierze znane. Opisując Chrystusa, Piotr nie koncentruje się na jego słowach, ale podkreśla doniosłość jego czynów. Taki sposób przedstawiania osoby Jezusa jest charakterystyczny dla Ewangelii Markowej. Również schemat w tej części wystąpienia Piotra, chrzest Janowy, działalność w Galilei, wydarzenia w Judei przypomina w swej strukturze układ treści adresowanej do pogan Ewangelii według świętego Marka. Świadczy o tym, że katecheza wygłoszona w domu Korneliusza nie jest tylko skonstruowanym przez Łukasza dziełem literackim, ale faktycznie odzwierciedla pierwotne nauczanie Piotra. Odwołanie się do cudów Jezusa było dla pogan o wiele bardziej przekonujące niż dowody z Pisma. Dlatego Piotr rzadko nawiązuje do Starego Testamentu. W przepowiadaniu do pogan kluczowe znaczenie mają bowiem fakty ukrzyżowania i zmartwychwstania Jezusa. Akcentując fakt wspólnego spożywania posiłku ze zmartwychwstałym, apostoł kładzie nacisk na fizycznym, rzeczywistym aspekcie zmartwychwstania.
No i tu mamy jeszcze zstąpienie Ducha Świętego na pogan, właśnie o tym, jako efekt tego <clears throat> całego wydarzenia. Kiedy nowi członkowie Kościoła zostają napełnieni Duchem Świętym, już nikt nie może mieć wątpliwości, że ich obecność w Kościele jest zgodna z wolą Bożą. Zstąpienie Ducha Świętego na pogan jest według Piotra taką samą łaską, jaką on i pozostali apostołowie otrzymali w dniu Pięćdziesiątnicy. Duch udzielił swoich darów ludziom, którzy nie byli wychowani według rygorystycznych przepisów prawa. W ten sposób Bóg potwierdził, że również poganie są dziedzicami obietnic danych Abrahamowi. Przeszkody stawiane poganom chcącym przyjąć chrzest, szczególnie obrzezanie i wymóg przyjęcia reguł judaizmu, zostają więc usunięte. Dokonało się to za sprawą samego Boga. Wydarzenie to było przez Niego przygotowane wyraźnymi wcześniejszymi interwencjami. Ukazał swój plan wobec pogan w widzeniach, polecił Piotrowi przyjąć posłańców Korneliusza i udać się z nimi do Cezarei. Udzielił daru ducha poganom. Wspólnota wierzących w Chrystusa została otwarta definitywnie na nawróconych z pogaństwa. No dobra, to tyle chyba. Czyli mamy tutaj wprowadzenie do kościoła pogan. O czym i tam o tym obrzezaniu będzie jeszcze właśnie w Galatów chyba, ale nie jestem pewien. Na razie to zostawmy tak, jak jest. Na dzisiaj kończę. Do zobaczenia jutro, czy tam dzisiaj jeszcze. Z Panem Bogiem. Cześć.